Mama pisze mi, że córki osiemnaście.
Kurczę, w tych czasach to ciężka robota. Jeden TikTok dziennie. Ja! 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 Ostatnio bardzo znana, już wszędzie rozpowszechniona sytuacja z Oliwką Brazil na koncercie z podróbą G-Shocka. Elo mordo, ja jestem Rembol, witajcie w kolejnym odcinku Zagubiony w internecie. Słuchajcie, moi drodzy, jak wiecie, lecimy z daily. Częste wasze pytania są częstsze niż najczęstsze. Cieszę się, bardzo się cieszę, że piszecie komentarze. Tutaj ostatni komentarz propos właśnie codziennych filmów. Film o tej godzinie to się nie spodziewałam. Największą tajemnicą YouTube'a jest to, o której Maciek wstawi film. Trzeba być zawsze czujnym. Jeśli ktoś obserwuje Instagrama, to dobrze wie, kiedy te filmy wchodzą, bo tam zawsze informuję. Fakt jest taki, że filmy pojawiają się codziennie o szesnastej, aczkolwiek wczoraj wleciał on o dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt. Cudem się wyrobiłem. Czasami są opóźnienia z tego względu, że te filmy robię sam. Muszę to nagrać, pomontować jeszcze na tyle, żeby to dobrze wyglądało. Także zajmuje mi to cały dzień i jak będzie taki przypadek jak wczoraj, że chciałem sobie chwilę dłużej pospać, to już film praktycznie, no, nie zdążył, ale zdążył. Także jak będzie się spóźniać, zapraszam na mojego Instagrama i tam się wszystkiego dowiecie. A i dzisiaj wasz ulubiony serial, bo to Zagubiony w internecie. TikTok ma języczko, jest wspaniale, mordy, łapa w górę przede wszystkim. Chcę widzieć, że wam się to podoba. Cypis nam ucieka, zobaczcie, chłop wbił jeden dwa dziewięć. My mamy jeden dwa osiem dalej. Brakuje nam dziewięć tysięcy subskrypcji do Cypisa, żeby go przegonić, także
Szósty dzień tygodnia, ja rozpalony jak pochodnia.
zapraszam, subskrybujcie kanał, lecimy do góry.
Очень страшит мысль
Co to za upośledzony palec?
перестать заниматься хуйней.
To jest jakiś zabieg palca u stopy? Spotkaliście się kiedyś z czymś takim? Bo pierwsze widzę, żeby palec tutaj robił helikopter. Helikopter, helikopter! Parakopter, parakopter. <laughs> Może to pobudza naczynia w naszych palcach, żeby szybciej rosły? Nie mam pojęcia, co to jest, serio. Napiorkowska K. To jest ten Jakarta, ty, bo odlecisz! Helikopter, helikopter! No to te znane wszystkim tańce Jakarta One Desire. To było trzynaście lat temu, moja ulubiona piosenka przez tydzień. I zdaje mi się, że to się wszystko od tego właśnie zaczęło. O, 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 o! No i teraz proszę zobaczyć skutki. <laughs> Ale pucawa widać, że tam wiksa była. Wiksiara, kluby są moje. Kiedy pijesz coś z psia psi i ona cię rozśmieszy.
Three, two, one, two.
Barszcz sobie na łeb wylało! <laughs> Jeszcze nie! Coś ty narobiła. Kobieto nienormalna ty. <laughs> Ej, to mi się podoba, to jest tak. Ja wczoraj z moim starym, on mnie prawie utopił, bo piłam wodę i on sobie żartować. A ja się woda zachłysnęłam wodą. Wy nawaleni te komentarze piszecie. My często narzekamy na swoje problemy w życiu, że mamy pecha, że los nam nie sprzyja. Zobaczcie na nich.
Pentakill, kill, kill. Triple kill, kill. Quad.
<laughs> Kolejne tutaj jakieś skomplikowane ręce. Trzeba się nauczyć takich rzeczy. Magia! <laughs> No super, super. Słowa piosenki nie są ciężkie. Warto się nauczyć. Najdziwniejsze znaleziska w polskim rapie. Doskonale znam. Stary, piękny czas, niepiękny.
Okej. Suchion.
Kotek pije mleko, kotek pije mleko.
Yo, jesteś chętna, z tego będzie
<laughs> Kotek pije mleko. Ludziska nie byli jeszcze gotowi na Reto. I w ogóle śnił mi się Reto. Czajcie, że został moim menedżerem. To był strasznie dziwny sen, ale teraz mi się przypomniało po tym komentarzu. Boże, do, do czego to doszło? Swoją drogą w tych czasach mamy bardzo ambitne teksty. Trzeba je docenić. Kotek pije mleko.
Kurwa, łosoś, ja pierdolę, łosoś.
<laughs> Łosoś, ty inny jesiotr.
Łosoś po drodze zapierdala, ale jaja.
<laughs> Łosia też ostatnio spotkaliśmy, jechaliśmy z Piotrkiem i z Patrykiem ze stacji. Jest ciemno, nikogo już na drogach nie ma. Patrzę, a przed nami coś wielkiego idzie. Wcześniej myślałem, że to jakaś grupa ludzi, ale patrzę, że to ma rogi i wielki pysk. Pierwszy raz łosia w życiu widziałem. Jeszcze se przebiegał przez ulicę, nie wiem, do Cejrowskiego udawał. O, jaki słodziaczek! Stary z historii o podróżach do przedszkola. Ludzie, wy macie za mocne te komentarze. No to... <laughs> Ale dobre, dobre, nie powiem, że nie. O to chodzi, żeby było śmiesznie. <laughs> Peron! dziewięć i trzy czwarte! Będziemy mieć nową wersję, jak widzicie, Harrier portierki. Tak, w portierni.
Coś ty, co? Yy, bardzo fajna foka, podoba mi się, pogłaskałbym.
Mamy nowy trend na polskim TikToku. Dołączyli do niego w ostatnim tygodniu influencerzy, a
Influencerzy! Aj, uwielbiam to słowo influencer. <laughs> Oh yeah, influencer!
tysięcy filmów. Zatem stwórz ciekawy content z użyciem muzyki z tego
Dobra, zobaczmy. Okej, są tu rzeczywiście jakieś trendy i tutaj naprawdę popularne osoby to robią. Czy ty możesz się załadować? Filmiki na TikToku się lepiej pozycjonują, jak ktoś obejrzy cały film, nie? To zrobić bumerang jednosekundowy, gdzie się ładuje ten TikTok i ludzie by nie wiedzieli, że oglądają na okrągło. Boż! Milion wyświetleń.
Pisze mi, że córki osiemnastka. Proszę wpadnij, córka to fanka. Na profilu pisze, że bez dzieci i że sama.
Aha, czyli no ogólnie taki lip sync, no to pewnie wszyscy będą mieć to samo.
Mama pisze mi, że córki osiemnastka.
Kurczę, w tych czasach to ciężka robota. Jeden TikTok dziennie. A propos lip synca i ciężkiej roboty dziennie, ostatnio sobie nagrałem TikToka, jak robiłem sobie kubkę i pomyślałem, <laughs> skorzystam jakoś, ale nie, op nie upubliczniłem tego, bo tak sobie myślałem, że wstyd trochę. Dlatego wam to teraz pokazuję.
Okej, robię się dorosły, bo chyba muszę płacić za me auta. Te diamenty na
szyi, to wszystko to nie bogactwa.
Tak jak I robię co chcę, uwierz, będę palił dużo.
Także jak widzicie, nawet na kibelku jestem w stanie dobrze wykorzystać czas. <laughs> No kto nie śpiewa na kiblu? No proszę was. Każdy normalny człowiek to robi. Albo nienormalny. To już nieważne.
Ho, sir. Ho, ho, ho. Ho, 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 ho.
Jiggle, wiggle, wiggle.
What's your crack, mate?
Wiggle,
Get your fucking hand out of my face.
What? Wiggle, wiggle, wiggle.
Ho, sir. Ho, ho, ho.
Jiggle, wiggle, wiggle.
Fuck.
Jiggle, wiggle, wiggle.
What the hell are you doing and who are you?
No. Ej, to jest ciekawe. Jak wy byście zareagowali w takiej sytuacji? To się nie da chyba powiedzieć, to jest spontan. Zależy też od dnia pewnie. Jakbyście mieli gorszy dzień, to byście zareagowali jak ten rudy.
Taran, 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 taran.
Co to było? Już go roześmiał ten palec, także niektórzy nawet z palca już się śmieją.
Taran, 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 taran.
Jiggle, wiggle, wiggle.
Taran, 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 taran.
Jiggle, jiggle, wiggle, wiggle.
Ręce,
<laughs> No chłop w szoku. Ej, dobry filmik.
Ale moi Niemcy ponieśli sromotną porażkę. To sprawka King pięcioma milionami siły?
Czy to jest reklama? Błagam, no czemu wy to robicie, polskiej młodzieży? Wszędzie teraz telefony. I co robią? A jeszcze zareklamujemy, jak przy ognisku gramy w grę. Ludzie, błagam, chociaż przy ognisku nie grajcie na telefonach. Okej. Na koncercie Leosi wchodzi Oliwka Brazil.
Let's go Warszawa!
Wypierdalaj, wypierdalaj.
Mordeczko, to ty się prujesz, ale to ty stoisz pod sceną! Z podróbą G-Shocka!
O nie, dobra, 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 kurwa, o co chodzi. Ostatnio bardzo znana, już wszędzie rozpowszechniona sytuacja z Oliwką Brazil na koncercie z podróbą G-Shocka. I teraz ludzie robią przeróbki z tym. Co do całej sytuacji, co mogę powiedzieć jako reaction videos? Man. No szczerze, nieprzyjemnie, jakby ktoś na waszym koncercie krzyczał takie słowa. I tutaj miała rację, jak powiedziała do widza, do widza, włas, do ziomka, że dresie, a stoi pod sceną. Przynajmniej sobie na nim zarobiła. I to jest spoko. Podróbą G-Shocka. <laughs> Może kolekcjonuje. No. Ale sama sytuacja memiczna. I nie dziwię się wcale, że teraz tak to łazi po internecie.
Mordo, ty coś się pruje?
Coś się pruje.
A to ty stoisz pod sceną! Z podróbą G-Shocka!
<laughs> Wspaniały, wspaniały filmik.
Mordeczko! Co ty chcesz osiągnąć? Stoisz pod sceną! Podróbą G-Shocka!
<laughs> O nie, to chyba było coś wzięte przed... Mordo stoi pod sceną! Podróbia G-Shocka! Fajne to, takie satisfaction. <laughs> No to już lepiej zrobione, proszę państwa. Przysłałem wam Leksiusia. Oni, no i suchy żarcik. Leksiu po roku w Szwecji. <laughs> A cóż, że ze Szwecji. O, nauczyłem się już, no. Jest po raz kolejny nasz kumpel. Hej! <laughs> Nie no, lubię go, bardzo go lubię. Obserwacja oczywiście musi polecić.
Tomas! Ja?
Nie, ja!
Ja!
<laughs>
Tomas!
Boże, Niemcy, to co tu się stało?
Ja!
<laughs> Także mamy sytuację z życia wziętą. Na mnie rodzice też to stosowali. Jak nie chcieli krzyczeć, tylko chcieli, żebym zszedł na dół, zawołali mnie tylko raz. A ja krzyczałem, co, co? No i końcem końców z samej ciekawości schodziłem na dół, żeby dowiedzieć się, co chcą. Także dobrego tipa na mnie znaleźli. Ale tutaj mamy niemiecką wersję.
Tomas!
Ja!
Ja! Ja!
Dobra, moi drodzy, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. Kolejny film jutro na kanale szesnaście. Wbijajcie na sklep rembol kropka p l. Do zobaczenia!